Jak stworzyć takie intro jak wcześniej? Idziemy sobie najpierw do Pexels albo innego miejsca, gdzie mamy stokowe wideo. Szukamy intro. No, oczywiście trzeba wybrać filmy. No i tu szukamy czegoś ciekawego. Jeśli coś Wam się spodoba, no to pobieramy i odpalamy naszego CapCuta. Dobra, mamy gotowe. Teraz tak, tu mam takie wideo. Może się załaduje. O, tak to wygląda. I teraz tak. Po pierwsze dodajemy tekst. Nazwę kanału, w moim przypadku moje imię. Cyk. O. Możemy trochę zmniejszyć i rozciągnąć. Będzie taki efekt cinematic trochę. O. Jeszcze. O. Podoba mi się. Teraz y, robimy z tego compound clip i trzeba będzie ustawić maskę i keyframe'y. Czyli idziemy do wideo, mask, split, add mask, split, obracamy, ro-, rozciągamy troszeczkę, dobra, i przede wszystkim cofamy tak, żeby nie było widać. O, czyli gdzieś Dotąd. Cyk, jest. Teraz tu dajemy keyframe i w tym miejscu, gdzie ta, ten pył nam znika, da, zmieniamy pozycję, żeby było już widać wszystko. Cyk. Dobra, teraz sobie możemy zobaczyć, jak to wygląda. No już fajnie. Dobra. Teraz, teraz możemy dodać efekt i szukajmy czegoś, co się nazywa Fuzzy. Może być to. Cyk. I dajmy to w momencie, kiedy już klip się pokaże. Teraz jeszcze szukamy audio. To będzie w Fuzzy Beats. Może jednak nie. Dobra, to będzie to. Tu mamy nasz efekt. Trzeba go dopasować. Zawsze możemy zduplikować. O, cyk. I jest. No, ładnie. Wszystko się zgadza.
No i perfekcja. I mamy zrobione.